Kiedy pan ostatnio chorował?
Wie pan, że jestem strasznie zdrowy.
Dzięki temu pan przeżył, tak?
<laughs> No dzięki temu przeżywam.
Ale koledzy, pańscy rówieśnicy już... Jaki procent został?
Nie żyją. Z tych naszych tych? Ja wiem 30%.
Reszta gryzie ziemię.
Resztę gryzie ziemię.
Nie wytrzymali.
Albo odebrali życie po prostu, no bo koleżanka się powiesiła, kolega się powiesił.
No a Bolek też się powiesił, przecież dwóch się powiesił.
No, to trzy osoby się powiesiło. No.
A reszta umarła.
A reszta ci poumierali. Powymierali z tej całej zgryzoty, z tego dobrobytu, jaki w Polsce jest.
Koko Euro spoko. Dziewczyny, dawajcie, bardzo proszę, zaczynamy.
Płaczą dziś Polacy, śmieje Ukraina, że nasza piosenka wiochę przypomina, że nasza piosenka wiochę przypomina. Koko, koko, kiwam w oko, wstyd przed całą Europą.
Rozbiję kamerę, bo jest moje nie filmować, dobrze?
Wszyscy razem dupy dajmy i tą nutę zaśpiewajmy.
Roztrzaskam panią kamerę,
Koko, koko, tu zmiernoto, ceny lecą chem wysoko.
Niekorzystna zmiana kursu, niekorzystna zmiana cen ropy na rynkach światowych.
Wszyscy razem zaśpiewajmy, Tuska odwołajmy. Polska cała w gniewie, kolejne badziewie. Mamy się czym szczycić, tak jak świnie w chlewie. Mamy się czym szczycić, tak jak świnie w chlewie. Koko, koko, kiwam w oko, wstyd przed całą Europą.
Był gotów wysłać własnego brata na śmierć do Smoleńska oraz zachęcał do stosowania aresztu.
Wszyscy razem dupy dajmy i tą nutę zaśpiewajmy. Tu zmiernoto, ceny lecą chem wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, Tuska odwołajmy. Gdzie te autostrady i szybkie koleje? Jak mucha coś powie,
Właściwie nomenklatura. Pani minister, pani ministro, pani ministerko, bo tam różne propozycje.
Preferuję pani ministro, jeśli mogę
cały kraj się śmieje.
Naprawdę?
poprosić, tak.
Tak? Czyli tak bardziej feministycznie.
Jak mucha coś
Tak jest.
Pani minister nie. No dobra, będę się próbował trzymać tej ministry.
powie, cały kraj się śmieje.
Spróbujmy. To będzie pierwszy raz chyba w historii.
Koko, koko, kiwam w oko, wstyd przed całą Europą.
To proszę zaprzeczyć. To proszę temu zaprzeczyć.
Wszyscy razem dupy dajmy i tą nutę zaśpiewajmy.
Ale tak.
Tu zmiernoto, ceny lecą chem wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, Tuska odwołajmy. Premier jest szczęśliwy, że stadiony mamy, a że w kraju bieda, temat przemilczamy.
W Gdańsku powstaje najładniejszy stadion piłkarski w Europie. Chyba tak jest.
A że w kraju bieda, temat przemilczamy. Koko, koko, kiwam w oko,
I no, ja się zgadzam generalnie z tym, że ludzie w Polsce przechodzą dzisiaj na emeryturę zbyt wcześnie.
Koko, koko, Tusk miernoto, ceny lecą hen wysoko. Wszyscy razem zaśpiewajmy, Tuska odwołajmy.